Ja chciałam Państwu przedstawić zagadnienia związane z omdleniami. W mojej prezentacji chciałam skupić się przede wszystkim na podstawowych algorytmach diagnostycznych, które będziemy stosować w takim pierwszym kontakcie z pacjentem po utracie przytomności na izbie przyjęć. Ważne jest to, żeby odróżnić pojęcie omdlenia od pojęcia utraty przytomności. Omdlenie jest pojęciem węższym i ma wiele wspólnych cech klinicznych z innymi zaburzeniami, dlatego rozpoznanie różnicowe jest ważne i omdlenie należy do grupy przemijających utrat przytomności. Z języka angielskiego stosuje się pojęcie TLOC, czyli Transient Loss of Consciousness, które może wynikać z urazu głowy, o czym dzisiaj nie będziemy mówić, ale może być też z powodu nieurazowego. I będą to omdlenia, jedna z trzech grup omdleń, czyli omdlenia odruchowe, hipotonia ortostatyczna i omdlenia kardiogenne, ale mogą to być też również przyczyny nieomdleniowe, czyli drgawki padaczkowe, zaburzenia psychogenne lub omdlenia lub utraty przytomności wynikające z innych, rzadszych przyczyn, do których zaliczamy m.in. zespół podkradania tętnicy podobojczykowej, przejściowe niedokrwienie mózgu czy krwawienie podobojczykowe. Informacje na temat cech klinicznych utraty przytomności zbieramy od pacjenta, ale równie ważny jest wywiad od świadków zdarzenia i podstawowa wstępna ocena pacjenta na izbie przyjęć ma na celu odpowiedź na cztery pytania, które po kolei prześledzimy. Pierwsze pytanie to, czy faktycznie doszło do przemijającej utraty przytomności. I przemijająca utrata przytomności ma cztery cechy. Przede wszystkim krótki czas trwania, nieprawidłową kontrolę motoryczną, utratę reakcji na bodźce i amnezję dotyczącą okresu przemijającej utraty przytomności. Jeżeli nie potwierdzimy przemijającej utraty przytomności, kończymy postępowanie, nie rozpoznajemy utraty przytomności. Natomiast jeżeli potwierdzimy ją, to musimy następny krok diagnostyczny stwierdzić, czy miała ona charakter omdlenia, czy miała ona charakter nieomdleniowy, czyli wcześniej wspomniany przeze mnie napad padaczkowy, czy psychogenny, czy inne rzadsze zaburzenia. Omdlenie definiuje się jako przemijającą utratę przytomności, która wynika z hipoperfuzji mózgu i charakteryzuje się szybkim początkiem, krótkim czasem trwania oraz samoistnym całkowitym powrotem przytomności. Wytyczne podpowiadają nam, że możemy utratę przytomności sklasyfikować jako omdlenie, jeśli występują objawy podmiotowe i przedmiotowe specyficzne dla któregoś z trzech rodzajów omdleń i jednocześnie nie występują objawy podmiotowe i przedmiotowe swoiste dla innych postaci utrat przytomności, czyli uraz głowy, drgawki padaczkowe, zaburzenia psychogenne czy inne rzadsze przyczyny.
Kolejne pytanie w kontakcie z pacjentem w utracie przytomności to jeżeli stwierdzimy, że doszło faktycznie do omdlenia, to czy możemy łatwo, jednoznacznie rozpoznać czynnik etiologiczny? I tutaj mamy z góry określone procedury, które powinniśmy wykonać. One są dosyć łatwe i możemy je zrobić w ciągu kilku minut na izbie przyjęć. Jest to zebranie dokładnego wywiadu, zbadanie pacjenta, badanie przedmiotowe, łącznie z pomiarem ciśnienia tętniczego w pozycji siedzącej i pozycji stojącej oraz wykonanie elektrokardiogramu. Zebranie wywiadu jest oczywiście kluczowe i mówi się, że nawet w 60% można trafnie rozpoznać omdlenie na podstawie samego wywiadu od pacjenta i świadków zdarzenia. Następnie wykonujemy badanie przedmiotowe, które rzadko pokazuje odchylenia typowe dla omdleń, natomiast jest ważne ze względu na to, że stwierdzając na przykład szmer skurczowy nad sercem, który może występować w stenozie aortalnej czy w mechanicznych powikłaniach zawału serca, możemy dosyć łatwo rozpoznać jednoznaczną przyczynę omdlenia. Pomiar ciśnienia tętniczego w pozycji leżącej i pozycji stojącej pomoże nam określić, jaka jest tolerancja ortostatyczna pacjenta. No i na koniec elektrokardiogram, który może nie wykazać żadnych zaburzeń, ale w przypadku, gdy stwierdzimy tam ciężką bradykardię, bloki przedsionkowo-komorowe czy jakieś konkretne zaburzenia rytmu serca, daje nam jednoznaczną odpowiedź. Jeżeli te podstawowe trzy elementy nie dadzą nam jednoznacznego rozpoznania, musimy zdecydować, czy pacjent wymaga zlecenia jakichś badań dodatkowych, jeśli tak, to w trybie szpitalnym czy w trybie ambulatoryjnym. I na to pytanie pomaga nam czwarty punkt, czyli powinniśmy pacjenta przeskanować pod kątem tego, czy występują czynniki wysokiego ryzyka zgonu lub incydentu sercowo-naczyniowego, o których powiem za chwilę. Zatem podsumowując, ocena wstępna pacjenta ma nam dać odpowiedzi na cztery pytania. Po pierwsze, czy doszło faktycznie do utraty przytomności? Jeśli tak, to czy utrata przytomności była omdleniem? Jeśli tak, czy możemy jednoznacznie na podstawie pierwszego kontaktu z pacjentem i podstawowych badań rozpoznać czynnik etiologiczny, a jeśli nie, to czy istnieje wysokie ryzyko zgonu. Jakie badania dodatkowe zwykle zlecamy? To przede wszystkim jest monitorowanie EKG, to może być monitorowanie wewnątrzszpitalne, które zawsze jest zalecane w przypadku cech wysokiego ryzyka omdlenia, lub monitorowanie ambulatoryjne, następnie echokardiografia, masaż zatoki szyjnej, który zawsze powinien być wykonany w przypadku pacjentów po 40 roku życia, jeżeli nie znamy czynnika etiologicznego omdlenia, test pochyleniowy i badania krwi w zależności od tego, jakie rozpoznanie podejrzewamy i jakie są objawy towarzyszące omdleniu.
Złotym standardem rozpoznania omdlenia spowodowanego arytmią jest korelacja objawów klinicznych ze zmianami w elektrokardiogramie. Tak jak mówiłam, wewnątrzszpitalne monitorowanie jest zalecane dla pacjentów z cechami wysokiego ryzyka omdleń, a inne metody dla pacjentów bez cech wysokiego ryzyka zgonu. I Holter EKG, tak jak Kuba już mówi, jest zalecany w przypadku, gdy omdlenie występuje co najmniej raz w tygodniu, a w przypadku rzadszych omdleń możemy wykorzystać inne techniki, takie jak rejestratory zdarzeń, aplikacje czy wszczepialne rejestratory zdarzeń. I na podstawie tej wstępnej oceny według wytycznych Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego z dużym prawdopodobieństwem możemy rozpoznać omdlenie wazowagalne, jeżeli jest to wysoce prawdopodobne, jeżeli omdlenie jest spowodowane bólem, strachem lub i pozycją stojącą i nie ma cech wysokiego ryzyka omdlenia. Podobnie omdlenie sytuacyjne możemy rozpoznać, jeżeli występuje w konkretnych sytuacjach, takich jak oddawanie moczu, stymulacja żołądkowo-jelitowa, czyli przełykanie, defekacja, kaszel, kichanie, śmiech czy w trakcie gry na instrumentach dętych. Omdlenie wazowagalne rozpoznajemy również w trakcie oceny wstępnej, jeżeli w trakcie testu na hipotonię ortostatyczną dojdzie do podobnych objawów, jak pacjent trafił do szpitala i jednocześnie musimy stwierdzić istotne dla hipotonii ortostatyczne spadek ciśnienia skurczowego o co najmniej 20 mm słupa rtęci lub ciśnienia rozkurczowego o 10 mm słupa rtęci w stosunku do wartości początkowych mierzonych w pozycji leżącej lub obniżenie ciśnienia skurczowego poniżej 90 mm słupa rtęci. Jeżeli nasze postępowanie wstępne i cechy ryzyka nie wskazują na konkretne rozpoznanie, musimy zlecić pacjentowi badania dodatkowe. I teraz chciałam Państwu przedstawić cechy wysokiego ryzyka omdleń i one zależą od czterech elementów sprawdzanych przez nas. Jest to charakterystyka incydentu omdlenia, wywiad dotyczący chorób przewlekłych, badanie przedmiotowe i zmiany w elektrokardiogramie. I do cech wysokiego ryzyka omdlenia należą występowanie kołatania serca przed omdleniem, jakieś objawy towarzyszące typu bóle w klatce piersiowej, duszności zawsze są znakiem ostrzegawczym i omdlenie w trakcie wysiłku fizycznego lub w pozycji leżącej. Do cech związanych z chorobami przewlekłymi to rozpoznanie wcześniej choroby wieńcowej lub choroby strukturalnej serca. Cechy w badaniu przedmiotowym to niewyjaśniona hipotensja, podejrzenie krwawienia z przewodu pokarmowego w badaniu per rectum, utrzymująca się bradykardia i niewyjaśniony szmer skurczowy nad sercem. I na koniec cechy w EKG, których jest dużo i wytyczne podzieliły je na cechy wysokiego ryzyka i cechy mniejsze cechy wysokiego ryzyka.
I tutaj jest dużo różnych zaburzeń, kilka przykładów chciałam Państwu przytoczyć. Przede wszystkim zmiany odpowiadające świeżemu niedokrwieniu mięśnia sercowego, bloki przedsionkowo-komorowe Mobitz 2 lub wyższego stopnia. Na tym przykładzie widzą Państwo blok przedsionkowo-komorowy trzeciego stopnia z zastępczym rytmem złącza przedsionkowo-komorowego, nieutrwalone częste skurcze komorowe, szczególnie polimorficzne oraz oczywiście wydłużenie odstępu QT, które może wskazywać na zespół długiego QT. Do mniejszych cech wysokiego ryzyka należy skrócenie odstępu QT. Obraz zespołu Brugadów, czyli typowe uniesienie odcinka ST w odprowadzeniu V1, V2. I jeżeli nie rozpoznamy u pacjenta żadnego z wyżej wymienionych przeze mnie cech wysokiego ryzyka, to najpewniej doszło do omdlenia odruchowego lub omdlenia w przebiegu hipotonii ortostatycznej, które generalnie nie zagrażają życiu. Hipotonia ortostatyczna zwiększa ryzyko zgonu dwukrotnie u pacjentów, ale nie wynika to z samego ryzyka omdlenia, a ze względu na choroby towarzyszące. I taki pacjent w przypadku braku stwierdzenia cech wysokiego ryzyka i braku innych objawów towarzyszących omdleniu może być wypisany z izby przyjęć, a w przypadku nawrotowych omdleń należy mu się diagnostyka ambulatoryjna. Natomiast w przypadku cech wysokiego ryzyka, jakiejkolwiek cechy wysokiego ryzyka, o których mówiłam, należy pacjenta skierować albo do szybkiej diagnostyki w ramach oddziału diagnostyki omdleń, co praktycznie w Polsce nie funkcjonuje, albo przedłużonej diagnostyki w ramach izby przyjęć lub przyjąć pacjenta do szpitala. Dziękuję bardzo za uwagę.
Bardzo dziękujemy, pani doktor. Czy jakieś pytanie mamy? To może ja pozwolę sobie zadać jedno pytanie. Pytanie dotyczące badań laboratoryjnych, czyli nie mamy obowiązku wykonywania badań laboratoryjnych u pacjenta z omdleniem, tak? Bo mamy tam obowiązek jakby wykonać pomiar ciśnienia, natomiast wywiad oczywiście zebrać, natomiast same badania laboratoryjne, one są, powiedzmy sobie tak, obowiązkowe, czy niekoniecznie?
Jeżeli pacjent zgłasza się jedynie z omdleniem, bez innych objawów towarzyszących, to badań laboratoryjnych nie ma w podstawowym schemacie diagnostycznym, chyba że podejrzewamy jakąś przyczynę, w której badania laboratoryjne są konieczne. Wynika to z tego, że wysokie ryzyko ostatecznie, pacjenci z wysokim ryzykiem ostatecznie i tak będą przyjęci do szpitala, czyli będą mieć wykonane badania laboratoryjne, a pacjenci z niskim ryzykiem, czyli ci, którzy mają najpewniej omdlenia odruchowe i omdlenia wynikające z hipotonii ortostatycznej, oni nie mają odchyleń w badaniach laboratoryjnych i mniej więcej 1 do 2% pacjentów zgłaszających się na izbę przyjęć z omdleniem ma rozpoznaną na przykład zatorowość płucną, która ewidentnie ma cechy odchylenia w badaniach laboratoryjnych, czyli podwyższone D-dimery. Zatem tak statystycznie pacjent z omdleniem bez objawów towarzyszących, bez cech wysokiego ryzyka nie będzie miał zmian w badaniach laboratoryjnych.
Bardzo dziękuję.
Czy może jeszcze jakieś pytania z sali? Jeżeli nie, to myślę, że możemy zakończyć.
Dziękuję.
Dziękujemy, Aniu, za prezentację.